Ja zostałam poproszona, żeby powiedzieć świadectwo na temat wyjścia z zaburzeń duszy. I stwierdziłam, że tak uważam, <laughs> że jakby muszę wam przedstawić pewne tło, z czego ja w ogóle musiałam wyjść i dlaczego się w takich rzeczach znalazłam, że tak powiem. Więc sobie spisałam takie punkty, jak na przykład to, że nie byłam zaakceptowana w szkole i to przez nie byłam zaakceptowana nie rozumiem tego, że ktoś mi tam powiedział, a nie lubię cię, nie wiem, jesteś brzydka. <laughs> Tylko na przykład takie historie, że tak powiem, które opowiadam przy okazji tego, bo mi się przypominają. Dobra, godzina 16, dobra. Tak. Przychodzę któregoś razu do szkoły i dostaję w twarz od kolegi z klasy, nie wiem, to była no któraś klasa szkoły podstawowej, nie pamiętam którą, bo mu się nudziło. Innym razem na przykład, słucham? Z liścia. Z liścia, tak. Doprecyzuję, z liścia. <laughs> Innym razem na przykład właśnie obok boiska szkolnego leżałam sobie na ławce, była przerwa szkolna, było słoneczko. No i koledzy ze szkoły stwierdzili, że to jest taki śmieszny żart, żeby podejść do mnie i zacząć mi wpychać kija w tyłek. <laughs> I wiecie, <laughs> dzisiaj to ja się z tego śmieję. Ale wtedy to mnie tak poniżyło. Ja po prostu czułam się tak poniżona, że ja się aż zaczęłam dusić w ogóle z tego płaczu. Oni się w ogóle wystraszyli tym, jak ja zaczęłam płakać. Innym razem w gimnazjum głupia sytuacja, kolega z klasy opluł mi mundurek, no więc ja nie pozostałam mu dłużna, również oplułam mu mundurek. No więc on w zamian za to postanowił po lekcjach poczekać na mnie i mnie pobić. No cóż. Generalnie taty praktycznie nie było w moim życiu, w sensie takim, że mam tatę, ale on praktycznie zawsze był gdzieś w pracy, w delegacji, za granicą. Bardzo mało, że tak powiem, mam wspomnień takich z tatą gdzieś tam spędzania wolnego czasu. Z bratem zawsze mu chowaliśmy torbę z nadzieją, że jak nie znajdzie tej torby, to nie wyjedzie. <laughs> I to jest też ciekawe, bo wiecie, ja w ogóle to jest problem, nie? Że jako dziewczyna nie miałam taty w życiu. I ja przez bardzo długi czas tłumaczyłam tatę na zasadzie, no tak, no nie było go, no ale przecież musiał pieniądze zarabiać, no. No przecież tak się żyje, no przecież nie mogę mieć mu tego za złe. A tymczasem nie było go i tyle. Jak poznałam Jezusa, to Duch Święty mi pokazał, że w wieku 4 lat przestałam być dzieckiem, gdyż wtedy moja mama nakrzyczała na mnie, że nie wiem, gdzie jest mój młodszy brat. Natomiast do tego jeszcze później wrócę. Mama sobie z nami nie radziła. Historia jest taka, że mama urodziła nas, znaczy mnie urodziła, <laughs> mając 17 lat, mojego brata 2 lata później. Więc wiecie, jak ja sobie teraz myślę, nie, ja mam teraz 28 lat, to jak ona była w moim wieku, to ja już miałam 9 lat, nie? Więc jak sobie myślę z tej perspektywy, no to nic dziwnego, że totalnie w tamtym momencie nie wiedziała, jak się zajmuje dziećmi, jak się je wychowuje.
Natomiast w wyniku tego nieradzenia sobie w końcu zaczęła nas bić. Uznała, że to jest jedyna metoda wychowawcza, która działa. No i ja w wieku koło tam 14-15 lat postanowiłam, że nigdy więcej mnie nie uderzy, a jeżeli mnie uderzy, to ja jej oddam tak samo, jak ona mnie uderzyła. Czyli ja dostałam od mamy w twarz, to mama dostała ode mnie w twarz, mama mnie pociągnęła za włosy, to ja pociągnęłam mamę za włosy. Oczywiście szybko przestała mnie bić, <laughs> bo się zorientowała, że to boli. <laughs> Natomiast jest też taki tekst, który usłyszałam od mojej mamy właśnie jakoś przełom podstawówki gimnazjum. Przypominam, że miałam jakby duże problemy w szkole i moja kochana mama powiedziała wtedy do mnie: i dlatego, że jesteś taką kurwą, nie lubią cię w szkole. Tak. <laughs> Także tak. <laughs> W ogóle to jakby jestem świadoma tego, że byłam wpadką i całe życie przez to też czułam się niechciana. Co więcej, moi rodzice w ogóle ze sobą nigdy nie byli szczęśliwi. W ogóle uważam, że to jest jeden z ich chyba większych błędów życiowych, że w ogóle są razem do tej pory. Dlatego ja jestem za rozwodami. <laughs> Naprawdę. <laughs> Tak, i zawsze uważałam, że w ogóle to jest też ciekawe, bo ja się czułam winna tego, że rodzice mają problemy, no bo przecież gdybym ja się nie pojawiła na świecie, to oni nie byliby razem, nie? Kilka lat temu jeszcze mi mama potwierdziła, że tata jej to całe życie powtarza. <laughs> Że tak by właśnie było, w sensie, że nie byliby razem. Był okres w życiu mojego taty, w którym od problemów z mamą, bo w zasadzie jak sobie patrzę na historię jakby mojej rodziny, to główne problemy mojego taty to były problemy z mamą. <laughs> Naprawdę jestem za rozwodami. <laughs> W każdym razie. I był taki czas, gdzie mój tata jakby zaczął sięgać po alkohol. To nie trwało jakoś tam bardzo długo, powiedzmy, nie wiem, może okres 2 lat. Natomiast wyglądało to tak, że wiecie, no taty nie ma w domu, tak, bo jest gdzieś tam w rozjazdach. No i jak przyjeżdża, to idziemy do cioci. Była taka jedna dyżurna ciocia, <laughs> która też lubiła w ten sposób spędzać czas wolny. <laughs> Ze swoim mężem zresztą, z wujkiem. No i co? Oczywiście dzieci nie mogą siedzieć przy stole, gdzie jest alkohol, nie? No ale tata był przy tym stole, <laughs> więc nam nie pozwalali. Ale do czego dążę? Dążę do tego, że w wyniku też tego, że tata sobie zaczął w ten sposób radzić z problemami i w wyniku tego, że w ogóle nie umiał sobie poradzić z tym, co w nim było, ani nie umiał poradzić sobie z mamą, to też zaczął być agresywny. Może nie jakoś... Ja raz wiem, że mamę uderzył, a drugi raz właśnie moja kochana mama postanowiła podzielić się ze swoją wtedy może 10, może 11-letnią córką tym, że tata złapał ją za głowę i uderzał jej głową o łóżko, w sensie za włosy.
Ja jakby nie wiem, czy to jest prawda, dlatego że nie było mnie przy tym, to po pierwsze, a po drugie wiem też, że mama miała tendencję do manipulacji, więc po prostu nie wiem, czy to jest prawda. Ale myślę, że jesteście w stanie sobie wyobrazić, co to zrobiło w mózgu 10-11-letniej kurde dziewczynki, nie? Więc ja jako 11-letni psycholog mojej mamy doradzałam jej oczywiście rozstanie z tatą. <laughs> Tak. I w ogóle to jest też ciekawe, bo ja przez wiele lat miałam taki obraz, że w ogóle to tata był źródłem wszelkich problemów, a dopiero po latach zrozumiałam, że to mama prowokowała w ogóle wiele sytuacji i że tak naprawdę to tata sobie w ogóle z mamą nie radził i to stąd się te wszystkie problemy brały. No ale... No więc tak, generalnie taty nie ma, mama niedobra, <laughs> w szkole sobie nie radzę. W wyniku tego w wieku około 14 lat zaczęłam się ciąć. Cięłam się tak, żeby bolało, ale żeby nikt nie widział, więc cięłam się cyrklem. <laughs> Tak. No i później w wieku tam około 15 lat próbowałam się zabić. W ogóle trafiłam do takiej pani psycholog. No, nie polecam. Generalnie po wyjściu od niej miałam więcej myśli samobójczych niż przed wejściem. <laughs> Stąd wiem, że terapie są też różne. <laughs> Słuchajcie, jak Boga kocham, ja pamiętam, że byłam raz u niej na terapii i naprawdę wyszłam i się zastanawiałam, czy się pod samochód nie rzucić, nie? Naprawdę. Tak, to może pominiemy. To też wyjaśnia, słuchajcie, dlaczego ja jako w ogóle młoda dziewczyna zaangażowałam się w Kościół katolicki bardzo. Bo w Kościele katolickim dostałam akceptację, zrozumienie, księża mnie słuchali, jak się spowiadałam. Tak, dobrze mi w tym było, wiecie. Potrzebowałam, żeby ktoś mnie wysłuchał i tak się wydarzyło. Ogólnie, jako że żyłam w tym kościele katolickim, to powiedzmy, że byłam taka, znaczy no byłam religijna, tak, co tu dużo mówić, ale o co mi chodzi? W wyniku tego bycia religijną miałam taki pogląd, że chciałabym zaczekać z seksem do ślubu. No ale Joanna w którymś momencie ma 19 lat. I myśli sobie, kurczę, trzeba sobie udowodnić, że ja jednak jestem coś warta. <laughs> Że ja jednak nie jestem nikim. No i wpadłam na taki pomysł, że udowodnię sobie tak, że się po prostu z kimś prześpię. <laughs> Taki miałam pomysł na życie. I po prostu w ogóle, wiecie, jak ja dzisiaj sobie o tym myślę, to jest takie śmieszne, chyba nawet nie smutne, chyba tylko śmieszne. Bo ja jakby straciłam dziewictwo tylko dlatego, żeby już nie być dziewicą. Naprawdę, to był mój jedyny powód. W ogóle z totalnie przypadkowym gościem. A propos, bo jakby ja nie miałam jakoś bardzo dużo tych doświadczeń jakby z mężczyznami. Natomiast ewidentnie próbowałam sobie udowodnić, że jestem coś warta i pamiętam, jak raz po imprezie wylądowałam, że tak powiem, u pewnego chłopaka. No i on powiedział mi, że żałuje, bo mógł mieć każdą, a ma mnie.
No, wiecie, no, nie zbudowało to mojego poczucia własnej wartości. <laughs> Okazuje się, że jednak w tym obszarze też można dostać liścia emocjonalnie. <laughs> Pamiętam w ogóle, jak na terapii któregoś razu siedziałam, bo to wiecie, ja dzisiaj to opowiadam z miejsca wolności, nie? Ale to są rzeczy, z których ja totalnie musiałam powychodzić w swoim życiu, nie? I pamiętam, jak któregoś razu siedziałam i opowiadałam to w ogóle Arturowi i ja nie pamiętam, jakiego on imienia użył, ale powiedział coś w stylu, trzeba było mu powiedzieć, wiesz, z ciebie też żaden Alvaro. <laughs> Tak. No i wszystkie te doświadczenia zbudowały we mnie bardzo głębokie poczucie, że ludziom się nie ufa, że przed ludźmi trzeba się bronić, a jak wiadomo, najlepszą obroną jest atak. No więc Joanna jak się broniła? Joanna była sarkastyczna. Przez wiele lat mojego życia był to mój sposób na życie, sposób na przetrwanie. I miałam też taką zasadę, oczywiście to nie była taka świadoma zasada, że ja podjęłam decyzję, że tak będę żyć, natomiast po prostu robiłam tak, że raniłam ludzi, zanim oni zranią mnie. Muszę chyba trochę przyspieszyć. Jedną z pierwszych rzeczy, którą Artur kazał mi zrobić, jak przyszłam na terapię, bo w ogóle tak, poznałam Jezusa, od razu wiedziałam, że potrzebuję jakby naprawić swoją głowę. I jedną z pierwszych rzeczy, którą Artur kazał mi zrobić, to siedzimy, w ogóle też pamiętam, jak zaczęłam z nim terapię i na jednym z pierwszych spotkań on powiedział do mnie Asiunia. I to było dla mnie takie dziwne. Ja się spojrzałam na niego, czy on w ogóle do mnie mówi. W ogóle co on do mnie powiedział? Ja byłam, wiecie, nieprzyzwyczajona, że można tak ładnie do mnie powiedzieć. I było takie... Pamiętam, jak siedziałam i tak się obróciłam w ogóle, nie? Ale tak, i jedną z pierwszych rzeczy, którą kazał mi zrobić, to kazał mi w ogóle tak, siedzimy i mówi do mnie, jest taki przycisk w telefonie i ja już w ogóle wiem, czego on chce, mówię, nie zrobię tego. On mówi, jest taki przycisk w telefonie, zablokujesz numer mamy. Bo moja mama generalnie, jak nie odbierałam telefonu, to potrafiła do mnie na przykład 15 razy dzwonić, nie? Więc Artur mi kazał zablokować jej numer. Pamiętam, jak chodziłam na Kasprzaka w tą i z powrotem przed modlitwą wstawienniczą. Oczywiście też znałam moją mamę, więc wiedziałam, że z zastrzeżonego zadzwoni. Nie pomyliłam się, oczywiście zadzwoniła z zastrzeżonego. Ale generalnie tak, zrobiłam to, co Artur powiedział. Na nowo też zaczęłam przeżywać dzieciństwo w tym czasie. Wiecie, to ludzie się czasami pytają, no ale jak można przeżyć dzieciństwo? Uważam, że nie ma na to jakby recepty. To jest coś, z czym ja przyszłam do Boga. Ja wiedziałam, że ja to muszę przeżyć i Bóg znalazł sposób na mnie. I na mnie sposób był taki, że na przykład podczas uwielbienia zaczęłam jakieś mieć dziecinne obrazy, jakieś sceny z bajek i tym podobne. Myślę, że z odrzuceniem miałam problem już odkąd byłam w brzuchu mojej mamy, tak mi się wydaje.
A, <laughs> mama ci macha. <laughs> Tak. Oczywiście zostałam tutaj w kościele uwolniona od demonów. Zaczęłam uwalniać moją wiarę w to, że Bóg mnie zaakceptował, że mnie kocha, że jestem źrenicą Jego oka, że jestem dla Niego ważna. Słuchałam oczywiście też warowni odrzucenia, konfrontowałam swoje myśli z tym, co w tej warowni zostało powiedziane. Tam jest jakby w każdej warowni jest podana lista demonów, więc ja też sama siebie od tych demonów uwalniałam, wierząc oczywiście, że jestem po prostu teraz z nich uwalniana. Nawet nie zawsze wiedziałam, czy ja mam te wszystkie demony, ale mówię, wolę całą listę załatwić, <laughs> żeby nic nie zostało. Przez praktycznie 2 lata byłam regularnie na grupie u Norberta, regularnie na niej płakałam, <laughs> regularnie wychodziłam z odrzucenia, <laughs> ale nie uciekłam, byłam, słuchajcie, co tydzień. Czy bolało? Bolało. Ale zaświadczam, że było warto. Chociaż wiecie, były też takie momenty, że myślałam sobie, no bo wiecie, jakby idzie się tą drogą, nie? Coś już ogarnęłam i jakby znowu widzę, że mam z czymś problem. Mam takie, kurczę, ile można, wiecie o co chodzi? Kiedy w ogóle będę zdrowa? I w ogóle dzisiaj już jestem zdrowa. Ale tak. Co też robiłam praktycznie? Praktycznie oskarżyłam rodziców, uznałam ich winnymi zarzucanych im czynów, <laughs> a następnie im przebaczyłam. Napisałam list do małej Asi i pozwoliłam jej odejść, na której z modlitw wstawienniczych Michał Korgol powiedział takie słowa: jesteś uniewinniony, czy tam coś takiego. I jakoś tak to na mnie wtedy zadziałało, że wiecie, mówi się ogólnie o tym, tak, że jesteśmy niewinni i tak dalej, ale jak Michał to powiedział na tej modlitwie, to jakoś tak to we mnie zadziałało, że to poczucie winy, z którym ja jakby chodziłam od zawsze, po prostu opuściło moje życie. Regularnie spotykałam się z Arturem, opowiadałam mu o swoich lękach, o krzywych tokach myślowych, oczywiście prostował je zawsze prawdami Bożymi. Też ja nie robiłam czegoś takiego, że idąc na przykład do Artura po pomoc, próbowałam mu pokazać jakąś dobrą stronę siebie. Nie robiłam tego. <laughs> W ogóle to było bez sensu. Ja szłam i po prostu mu cały brud pokazywałam. Mówię, tak jest, to zrób coś z tym. <laughs> No i co? Poznałam Jezusa, ale oczywiście moja dusza się nie zmieniła. Jak poznałam Jezusa, to postanowiłam trochę zdjąć gardę w swoim życiu i przestać się bronić przed ludźmi. Natomiast w międzyczasie okazało się, że mam dalej tą samą duszę, co miałam. I w wyniku tego, Jezu, Artur, czy mi zostały 4 minuty? Dobra. Tak.
Zgubiłam myśl. Tak, miałam tą samą duszę, co miałam, więc okazało się, że nadal na przykład mam problem z autorytetami i dlatego założyłam potem jeszcze większą gardę niż w ogóle przed poznaniem Jezusa. Bo się okazało, że niby miało być pięknie, niby w ogóle ludzie mieli być tacy super i tak dalej, a się okazuje, że dostałam bardziej w dupę w ogóle. Ale wiecie dlaczego bardziej? Nie dlatego, że ludzie byli gorsi, tylko dlatego, że ja byłam otwarta. A wcześniej miałam swoje jakby takie sposoby na obronę, więc to już aż tak nie bolało, nie? A tu nagle się człowiek otwiera, przestaje się bronić i tu pff, pff, pff. No to się zamknęłam jeszcze bardziej i musiałam później z tego wychodzić. Tak. Uwierzyłam w ogóle przez całą moją przemianę, uwierzyłam chyba głównie w dwie rzeczy. Że Bóg jest dobry i że współdziała ze mną we wszystkim ku dobremu. I ilekroć dochodziłam do takiego miejsca, że na przykład dostawałam jakieś zadanie do Artura i nie miałam zielonego pojęcia w ogóle, jak ja mam to zrobić w swoim życiu, jak to ma zadziałać i w ogóle, wiecie, zawsze przychodziłam, mówiłam, Boże, musisz mi pomóc. Mówiłam, musisz mi pomóc. I ja wiedziałam, że On mi pomoże. Ja wiedziałam, że czegoś we mnie nie ma, że ja sobie nie wiem, nie narysuję tego, nie wymyślę, nie ma tego po prostu we mnie. I mówiłam, Boże, musisz mi pomóc i nigdy mnie nie zawiódł. Na każdym etapie mojej drogi zawsze był ze mną. Przez bardzo długi czas miałam problem z Agatą w związku z moim problemem z mamą, tak po prostu, nazywajmy rzeczy po imieniu. Realnie. <laughs> I któregoś razu pamiętam, już taka zmęczona tym byłam, że jakby ten problem się cały czas ciągnie. I zapytałam Artura właśnie po nabożeństwie, czemu tak mam? I on w ogóle tam najpierw zaczął chodzić, jakoś tak, ten nie chciał mi chyba odpowiedzieć. I w którymś momencie, jak już znowu zadałam pytanie już po raz kolejny, no czemu tak mam? To spojrzał na mnie, mówi, bo masz problem z mamą. Nie, przepraszam, nie, wróć, nie, nie tak powiedział. Powiedział, bo boisz się, że ci zniszczy życie. O, tak powiedział. No i ja wtedy, jak generalnie to usłyszałam, to miałam takie, okej. No i oczywiście zrozumiałam, że Agata nie jest moją mamą, wyrzekłam się lęku, świadomie już zaczęłam szukać kontaktu z nią. Jeżeli chodzi o autorytety, to był jeszcze taki dynks, że na którymś spotkaniu Artur mi powiedział, że dalej właśnie bronię się przed mamą. No i wiecie, dziewczyna 20 parę lat dostaje informację, że dalej bronię się przed mamą, nie mam pojęcia, co mam z tym zrobić. Ale w ogóle przez chyba 2 czy 3 dni po tym spotkaniu to nie robiłam nic z tym, bo tak, no takie to niewygodne troszkę było. <laughs> Ale później w ogóle przyszłam do Boga, jak to miałam w zwyczaju w takich sytuacjach i mówię, musisz mi pomóc. I dostaję takie przekonanie, żeby jakby świadomie zdecydować, Najpierw świadomie zdecydować, że ja po prostu przestaję się bronić przed mamą. Że ja po prostu to robię. Jakby wiedziałam, że jakby w historii mojego życia jest to związane z tym, że gdybym ja się wtedy nie obroniła, czyli na przykład nie zaczęłabym mamie oddawać, no to mama by mnie uderzyła i to by bolało, nie? No więc, ale mówię, dobra, chciałam być posłuszna, podjęłam tą decyzję, okej, tak robię. I wtedy miałam obraz, że właśnie mama podnosi na mnie rękę, a jakaś niewidzialna siła w ogóle tą rękę zatrzymuje, nie? I od razu, <laughs> słuchajcie, wzrosło moje poczucie bezpieczeństwa. <laughs> Przez taki prosty obraz. Ale to jest to, co mówię. Ja zawsze przychodziłam do Boga i zawsze mówiłam, musisz mi pomóc. Wiedziałam już, że po prostu w pewnym sensie, tak, bo to jeszcze nie był wtedy koniec tematu, ale wiedziałam, że nie jestem sama, że mam obronę Boga. Temat mamy został uzdrowiony do końca na pewnym obozie terapeutycznym, na który pojechałam z Kamilem. Dzisiaj się dowiedziałam, że jest tu jedna osoba, która też kiedyś dokładnie na tym obozie była. W życiu z Bogiem przypominałam sobie różne sytuacje z mojego życia, rozpoznawałam je jako źródło traumy i uwalniałam się sama od demonów związanych z tą traumą. No i trochę dochodzimy do takiego punktu kulminacyjnego, gdzie, o, nie wiem, już nawet nie wiem, ale chyba z rok temu była modlitwa wstawiennicza, ja się w ogóle bardzo źle czułam na tej modlitwie, byłam pewna, że jakieś demony mnie po prostu atakują. No i po modlitwie poszłam do Artura, żeby się o mnie pomodlił właśnie, żeby mnie uwolnił od tych demonów. No i on mówi do mnie, że on mnie nie może uwolnić, ponieważ to kwestia psychiki. I mam takie, no dobra, pięknie, pięknie, pięknie. Bo wiecie, demony, no to ktoś wyrzuca i jest po sprawie, nie? No a tu dostajesz informację, że kwestia psychiki, no to co? No to znowu muszę ja coś z tym zrobić, nie? <laughs> Następnego dnia rano, akurat tak się złożyło, że byłam też tego dnia umówiona z Arturem, obejrzałam jeszcze raz Warownię Paranoi, bo rok wcześniej dostałam od Artura informację, że uważa właśnie, że mam w życiu paranoję. Wiecie, to jest też tak, że ja go bardzo blisko wpuściłam do swojego życia i dlatego on mógł różne patologie widzieć i mi je nazywać. I zaczęłam wypisywać jakby też rzeczy, które są w moim życiu obecne z tej warowni paranoi i wypisałam coś, co ja nazwałam fałszywymi przekonaniami, czyli takimi rzeczami, które nie są oparte na prawdzie, ale jednak są częścią mnie. I generalnie teraz sobie przeczytam wam jakby kilka tych rzeczy, które sobie przypomniałam. Nigdy nie odniosę sukcesu, wszyscy w kościele czekają na moją porażkę. Uwaga, grubas, muszę wszystkim udowodnić, że jestem apostołem. Słuchajcie, ja pamiętam, jak ja to czytałam Arturowi i zanim to powiedziałam, ja musiałam oddech wziąć, naprawdę. Nigdy nie będę szczęśliwa. Cały czas porównuję się z innymi i czuję się albo gorsza, albo lepsza. O, i tu jest ciekawe. Artur powiedział kilku osobom o pomyśle na biznes. I powiedzcie mi teraz wy, bardzo szybko, jakie potencjalnie mogły być powody, dlaczego mi Artur nie powiedział o jakimś pomyśle na biznes. Dawajcie, rzucajcie jakieś pomysły. Dlaczego mógł mi tego nie powiedzieć? Okej, bo bym to odrzuciła. Dlaczego jeszcze? Bo nie pytałam. Bo się nie nadaje. No, co jeszcze?
Ale słuchajcie, i teraz o co chodzi? I teraz słuchajcie, jest w ogóle potencjalnie, nie? Jest dużo opcji, dlaczego mógł mi nie powiedzieć. No ale ja byłam pewna. Co? No ja byłam przekonana. Przecież Artur mi nie ufa. I nie wierzy we mnie, przecież to logiczne. <laughs> Dziękuję, dziękuję, dziękuję. <laughs> Zrozumiałam na przykład, co było dla mnie bardzo trudne, a w związku właśnie z warownią paranoi, że w wielu sytuacjach moje przeżywanie tego, co się wydarzyło, było totalnie nieadekwatne do tego, co się wydarzyło. W takim sensie, że wiecie, ktoś mi sprawił przykrość, powiedzmy na takim poziomie, nie? A ja byłam taka nieszczęśliwa po prostu. I to dzisiaj możemy się z tego pośmiać, ale musicie być świadomi, że to moje taka nieszczęśliwa objawiało się tym, że ja na przykład leżałam kilka godzin w łóżku i płakałam, nie? I nie umiałam sobie w ogóle z tym poradzić. No i zrozumiałam wtedy właśnie, że ogrom mojego cierpienia w wielu sytuacjach wcale nie wynikał z tego, co ktoś powiedział czy zrobił, tylko z tego, że ja przeżywałam to nieadekwatnie do sytuacji. Wtedy Artur w ogóle <laughs> parę dni później... A, bo kiedy mu to jeszcze przeczytałam, to... Artur, ja przedłużę o parę minut, mogę? Ale to mogę jeszcze dokończyć? Dobra, dziękuję. <laughs> Tak. Jednak mi ufa, tak. Wtedy, kiedy przeczytałam Arturowi... A, bo ja w ogóle na tym spotkaniu przeczytałam Arturowi te wszystkie rzeczy, te moje fałszywe przekonania, nazwijmy to. I wiecie, ja się czułam z tym okropnie, bo ja się czułam, że ja po prostu wywaliłam mu teraz najgorszy syf mojego życia i włożyłam mu w rękę wszystkie narzędzia potrzebne do tego, żeby mnie zniszczyć. Naprawdę. Ja mu dałam wszystko, czego by potrzebował, żeby mnie zniszczyć. I w ogóle jak mu to przeczytałam, to on wstał i gdzieś tam wyszedł i za chwilę słyszę, że mnie woła. No i generalnie jakby patrzę w ogóle, gdzie on jest tam na tym drugim piętrze i patrzę, że on na dachu stoi. I woła mnie, żebym ja w ogóle wyszła do niego na ten dach. Strasznie mnie to zestresowało, nawet nie dlatego, że była zima, ale dlatego, że ja nie miałam zielonego pojęcia, po co ja mam tam wyjść. Ale mówię, dobra. Kazał mi wyjść, to wyszłam. No i generalnie potem powiedział mi taką rzecz, że nie pozwoliłbym ci spaść. I tak jak nie pozwoliłbym ci spaść, tak w temacie tego, z czym się teraz mierzysz, musisz mi zaufać. Nie znasz tego, tak jak nie znasz chodzenia po dachu, ale musisz mi zaufać. Parę dni później Artur zaprosił mnie na grupową terapię. No nie byłam szczęśliwa. Szczerze powiedziawszy, akurat przypadkowo wyszło tak, że ja wiedziałam tego dnia, kiedy dostałam tego SMS-a, że w ogóle jest tego dnia terapia. No ale co, no jestem posłuszna, nie? To się ubieram, idę na terapię. W ogóle Kamil sobie tam jakieś chyba rzeczy niósł do pralki, w ogóle wiecie, a ja do niego co chcesz, w mordę, co się patrzysz? <laughs> Taka byłam zła po prostu.
Wypisałam też różne rzeczy, które na przestrzeni mojego życia wpłynęły na moje niskie poczucie własnej wartości, rzeczy, które sprawiły, że ja czułam się jakby niskowartościowa i uznałam, że ja nie miałam na te rzeczy wpływu i że to jakby nie jest w pewnym sensie moja sprawa. Jak potem budowałam swoje poczucie własnej wartości, zrobiłam sobie takie nagranie, dostaliśmy zadanie na terapii, żeby to wypisać, a ja sobie to jeszcze nagrałam. Takie rzeczy dobre na mój temat, ale nie takie, że ja bym chciała, żeby one były prawdą, tylko takie, które ja mam pewność co do siebie, że one są prawdą. I sobie te rzeczy po prostu przed lustrem powtarzałam sama do siebie, jakby zobaczyłam, że kurczę, no taka zła to nie jestem, no jest tam we mnie coś dobrego. <laughs> I kroczek po kroczku zaczęłam też w ten sposób budować swoje poczucie własnej wartości. Dzieliłam się z grupą terapeutyczną tym, co przeżywałam. Któregoś razu pogodziłam się ze sobą w taki sposób, że usiadłam przed lustrem. To są też, wiecie, różne rzeczy, które ja wam rzucam. To są pomysły, które uważam, że dostawałam właśnie też od Ducha Świętego. Usiadłam sobie przed lustrem i mówiłam sama do siebie, godzę się z tym, że. I po prostu mówiłam jakby różne rzeczy, które na przykład powodowały we mnie ból, jak sobie je przypominałam. Albo, no takie, wiecie, które były dla mnie nieprzyjemne w historii mojego życia na przykład, nie? I mówiłam sobie, godzę się z tym, że. I patrzyłam sobie w oczy i mówiłam to. I potem przyszła do mnie pewna wolność, jak tam przy niektórych rzeczach sobie popłakałam. Potem już jakby po w pewnym sensie zakończeniu terapii pojawił się we mnie taki lęk, że kurczę, no jestem teraz szczęśliwa, no ale przecież całe życie nie byłam, to przecież za chwilę mogę nie być. I w ogóle aż się bałam być szczęśliwa, nie? No ale tak widzę, mówię, dobra, no minął miesiąc, drugi, trzeci, czwarty, mówię, nadal jestem szczęśliwa, mówię, to już chyba tak będzie. <laughs> Tak. Któregoś razu też zrozumiałam, że nadal boję się zranienia, ale już nie muszę się tego bać. I w modlitwie znowu dla mnie ten gest znaczył bardzo dużo. I jakby ja modląc się po prostu tak do Boga uwierzyłam w to, że po prostu okej, ludzie będą mnie ranić, bo ludzie to ludzie. Jakby myślę, że nikogo nie zaskoczy, że Kościół składa się z ludzi. <laughs> Więc uwierzyłam, że okej, ludzie będą mnie ranić, ale Bóg będzie mnie uzdrawiał po prostu. I tyle. Jeszcze jedno zdanie, <laughs> bo to jest ważne. Chcę powiedzieć, że dzisiaj czuję się wolna i co rozumiem? Rozumiem, że mam prawo popełniać błędy, nic mi nie ucieknie, nie czuję się lepsza ani gorsza, jestem szczęśliwa, reaguję adekwatnie do sytuacji, jestem najbardziej otwarta na ludzi w swoim życiu, a tym samym najbardziej odsłonięta na zranienie, wciąż poznaję siebie i cieszę się, że generalnie moje dziecko, które jest we mnie, nie będzie przechodziło przez to, przez co przechodziłam ja. Amen.